Ponownie Was witam, moi drodzy, na moim kanale. To ja, niestrudzony orędownik dobrego malowania, Adam Razik, na moim kanale na YouTube o malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Słuchajcie, yy, już jeden z takich... Yy, następny film już, następne nagranie będzie, yy, już będę malował. Natomiast taki krótki filmik jeszcze z yy, jednym z obrazków zarabiających. Yy, obraz yy, pod tytułem taka abstrakcja, abstrakcja niegeometryczna też powstały w tym środowisku mm, nieograniczonej świadomości takiej, kiedy się wyłączam z tego, mm, z tego myślenia, yy, z tego płytkiego myślenia hałas, hałasującego umysłu, yy, żeby nie zanudzać. Yy, bardzo yy, energetyczny obraz, bardzo taki, yy, taki agresywny, ale bardzo też subtelny, bo tutaj są takie gry, że tak powiem, takich drobiazgów w tym świetle, w tym, w tym, w tym obrazie. Są taka gra takich, takich półcieni, mm, odcieni tego złota, tutaj bardzo ładna oksydacja z takimi szczególikami, detalikami, po prostu aż koroneczki są takie w tym obrazie, także zachęcam do takich miłośników, on jest do, do właśnie małych wnętrz, gdzie można y, się zachwycić takimi detalami, takimi szczególikami. On jest aż, aż taka... Mm, nie będę teraz, bo tutaj nie, nie, nie mam takiego sprzętu, żeby tutaj te szczegóły pokazać, natomiast zapewniam Was, że, że wart jest tego, tych pieniędzy, za które wam go oddam po prostu za, po kosztach tych. Także on ten też, rama tak samo, ta moja tradycyjna rama, tutaj nawet fajne są takie, nawet takie widzicie, on, przy tych zieleniach tutaj na tym obrazie są takie zielone, aż utlenione tych, tej, tego złota, takie fragmenty, bardzo też fajnie ta rama jest oksydowana. Przy tej, tej widać charakterystykę tych, tych słoi, rysunek słoi, ale, ale też widać tą patynę taką, tą oksydowaną, taką, ten powiew starości, który to jako sztucznie wywołałem. Wiedziałem, jak to zrobić, zrobiłem to naprawdę, jestem bardzo zadowolony z tego efektu. Nie ma jeszcze obraz werniksu, także przy tym, przy tym jeszcze jak doda, doda ten werniks takiej, wiecie, żywości, że po prostu te, te matowe teraz fragmenty tutaj tego koloru, on, on to tak ożywi i jednocześnie wyrówna napięcia tego światła, tego, tych, tych blików, także zachęcam, kurczę, jestem naprawdę, oddaję go z... Tak jak, tak jak niejednokrotnie nie jestem zadowolony, jeszcze bym tam coś w obrazie poprawił, tak ten jest, kurczę, bardzo fajny. I tu już bym niczego nie zmieniał. I tak jest od, od, od dłuższego czasu, kiedy powstał, a, a już powstał w dwa tysiące dwunastym roku, w tamtym roku gdzieś go tak jesienią malowałem, tam gdzieś mam zapisane, także w metryce też dostaniecie szczegóły wszystkie dotyczące tego obraza, obra, obrazu, przepraszam, co ja opowiadam tutaj. <clears throat> Co jeszcze? Techniką akrylową, akrylowo-pozłotniczą, także tu są te elementy złocenia z oksydacją, taką żółcią wołową. Tu właściwie jest żółć wołowa i tam w minimalnym stopniu tam amoniaku dodałem. Też będę o tym opowiadał, kiedy będę od, od podstaw wam pokazywał te techniki. Yy... I jestem bardzo z nich zadowolony, bo jak oksydacją nie można zaplanować pewnych efektów, tak tutaj są po prostu bardzo fajne fragmenty, gdzie się udało i widać aż prawie wypa-, wy-, wytrawione aż do mm, tego podkładu, bo pod złoto się, jak chyba wiecie, używa takiego, mm, pod prawdziwe złoto się używa takiej glinki chińskiej, przepraszam, ona ma taki kolor, taki ceglany. Natomiast tutaj, żeby złoto miało taki połysk i taki blask jak w prawdziwe, jak prawdziwe, czyli ten szlagmetal powinien mieć taki sam podkład, chociażby kolorystyczny, jeżeli nie, nie strukturalny, czyli tej materii glinki. Natomiast tutaj użyłem taki, takiego koloru podkładu i tu bardzo fajnie, no po prostu wygląda naprawdę jak bardzo, bardzo stare złoto. Jakby obraz y, nowoczesny malarz namalował go na przykład w średniowieczu, że to po prostu no, no, tu widać setki lat działania czasu. Zachęcam. sto osiemdziesiąt złotych koszt tego obrazu i taki za takie pieniążki oddaję go. Oczywiście jestem otwarty, jak tam coś dorzucie więcej, bo jak mówię, zbieram pieniądze na kolejne płótna, kolejne farby po to, żeby dokonało się i otwarcie mojej wystawy, które, które będzie piątego kwietnia, żeby się dokonało. No i po prostu, żeby, żeby się odbyła ta wystawa. Co jeszcze chciałem powiedzieć na temat tego obrazu? Oczywiście do, do tego dołączam, tak jak we wszystkich moich obrazach, to przyzwyczaję tym, którzy już zamówili, to, to zaraz, kiedy dostaną ode mnie obrazy, to będą, to, to się przekonają. Będzie tam, tak jak powiedziałem, metryka obrazu, gdzie są już wszystkie charakterystyczne, szczegółowe y, historie związane z powstaniem tego obrazu, kiedy powstał, jakimi farbami, jaką techniką, jak tam podkład, jaki do metalu, jaki rodzaj metalu. O, jakaś jedna żaróweczka mi troszeczkę jest ciemniej, także no trudno. Widzę, się przepaliła. Poza tym, co jeszcze? Jeszcze poza tym certyfikat oryginalności, czyli taki własnoręcznie potem przeze mnie podpisany. Do tego, do tego jeszcze gwarancja wieczysta. Gwarantuję, to są tak wysokiej jakości farby i materiały, że sto lat na pewno, jeżeli nie uszkodzicie, nie, nie zniszczycie tego fizycznie, to tak, tak mechanicznie właściwie, to, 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 to gwarantuję. Yy, oczywiście całe narzędzia na płycie D V D, yy, czyli te, te yy, wszystkie narzędzia magnesu finansowego, czyli nagrania M P trzy, schemat do nagrań, które możecie sobie wy-, wy-, wykonać sami, wskazówki, porady, jak pracować z prawem przyciągania, jak z magnesem finansowym, jak to ćwiczyć. To oczywiście do mnie stały kontakt, podziękowanie za na, na, nabycie tego obrazu i stały kontakt do tego, jak mówię, powiedziałem, prawo przyciągania Powiem na przykładzie. To jest tak, jak coś lubicie, na przykład film, tak? Macie ulubiony film, to nie oglądacie go rano przed pójściem do pracy, później po przyjściu z pracy trzy razy jeszcze do, do, do momentu, kiedy się kładziecie spać, bo by wam obrzydł ten, na przykład, jak jeżeli na przykład lubicie jakieś słodycze, nie wiem, czekoladę, to też nie jecie jej od rana do wieczora, czy tam, tak można sobie to obrzydzić. Tak, tak samo jest z tymi ćwiczeniami i magnesem finansowym. Yy, trzeba go robić systematycznie, nie należy w to, znaczy nie należy, nie, nie, niekoniecznie trzeba to w to wierzyć, tak jak już wam wspominałem. Yy, magnes, ten magnes yy, i prawo przyciągania działa niezależnie od czy w to wierzymy, czy nie, yy, tak jak grawitacja, czy inne prawa yy, fizyki i rządzące światem i naszym wszechświatem. Natomiast y, trzeba to robić systematycznie. No, wskazówek pan tam parę, parę y, tych już, które, znaczy tych, tych wszystkie wskazówki, porady dotyczące jak z tym pracować wam tam zawrę i tam będzie na wszystko na płycie znajdziecie. Do tego, co jeszcze tam do tego? Aha, karta okolicznościowa, bo jeżeli chcecie obraz prezentować komuś, to też z dedykacją. I tam, jeżeli nie będzie to, nie zaznaczycie, że to jest na prezent, no to wtedy taką dedykację ode mnie jako od autora dostaniecie na tej karcie dla was. No bo i, chyba, że tam chcecie, no wszystko u mnie możecie, że tak powiem. Jeszcze mam oczywiście, na, nie byłbym sobą, gdybym nie dodał jakiegoś bonusu niespodzianki. Także z, z tym też możecie się liczyć. I, i co? Koszt przesyłki oczywiście na mój koszt. To tyle na, na temat tego obrazu chyba, pokrótce. Chyba wszystko powiedziałem. Metryka, certyfikat, gwarancja skuteczności, wszystkie narzędzia magnesu finansowego potrzebne do tego, żeby prawo przyciągania w swoim życiu zastosować i z nim żyć pięknie i kreatywnie i tak jak i spełniać marzenia i to, co sobie tam zaplanujecie, czego chcecie w życiu osiągnąć, żeby osiągać. Bez właśnie jakiegoś wielkiego nakładu środków i kapitału i pracy. Cuda będą się działy w waszym życiu, zobaczcie, jakie to jest piękne, po prostu jakbyście w powietrzu chodzili gdzieś tam nad powierzchnią ziemi i w ogóle żyli nad ciągłym takim dreszczem na plecach i takimi siarami i po prostu takiej ekscytacji, ekscyta, ekscyta, ekscytacji życiem i codziennością, każdą chwilą. Dobrze, dobrze, to na, na temat tego. Yy, teraz chcę wrócić króciutko do, bo zapomniałem przy nagraniu o mm, portrecie, autoportrecie, przy kopii obrazu Tamary Łempickiej pod tytułem Autoportret w zielonym Bugatti, czy jak inne źródła podają, Tamara w zielonym Bugatti, też takim tytułem można się spotkać, zetknąć. Najważniejszej rzeczy wam nie powiedziałem, a to jest argument dla tych, którzy lubią i kochają na przykład muzykę, a kochają, a szczególnie kochają taką wykonawczynię, taką królową y, popu, jak jest, jaką jest Madonna.
Madonna jest, jest wielką fanką, wielką fascynatką twórczości Tamary Łempickiej. Dlatego jeżeli chcecie zrobić komuś prezent, kto kocha, kto kocha Madonnę, to nie zrobicie jej lepszego prezentu. Zdejmę, zdejmę szybciutko ten obraz zarabiający, także to jest abstrakcja ta geometryczna, zachęcam do, do zamówienia. Natomiast wrócę do tego obrazu, właśnie to jest obraz, o tym obrazie mówię, Tamary Łempickiej. Mam nadzieję, że się w kadrze mieści i równo wisi. Ten portret, czyli Tamara w zielonym Bugatti, czy to inaczej, też można z takim tytułem, jak powiedziałem, się spotkać, autoportret w zielonym Bugatti. On był na, wykorzystany na okładce takiego czasopisma Die Dame francuskiego, natomiast takiego dla pań, natomiast, czy tam związanego z, jest typowym przykładem Tamara Łempicka i ten obrazy z tego okresu są związane z typowym przedstawicielem, czy tam nurtu Art Deco. Na pewno jeżeli znacie historię sztuki, to, to wiecie, o czym mówię. Natomiast co jeszcze? W ogóle to jest bardzo barwna była postać, Tamara Łempicka. Ona miała przez prze, prze kolorowe życie i tak dalej i, i od skrajności w skrajność. Były sytuacje, kiedy na przykład musiała, kiedy wybuchła, bo Tamara się urodziła w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, o ile dobrze pamiętam datę urodzin, na pewno zmarła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym w Meksyku. Natomiast urodziła się, też źródła nie podają, albo w Warszawie, bądź w Moskwie. Natomiast na przykład miała taką sytuację w życiu, że musiała spędzić na przykład noc, żeby ratować swojego męża, z, który został uwięziony przez bolszewików, kiedy byli, byli właśnie w Rosji w, w czasie wybuchu rewolucji październikowej i tam musiała się po prostu oddać konsulowi szwedzkiemu, który pomógł jej później uciec z Rosji, tak? I wtedy, wtedy lądowali tam w Kopenhadze. Natomiast y, y, była na przykład osobą biseksualną, y, miała no po prostu barwna, barwna, przebarwna postać. Skończyła w ten sposób, że po śmierci y, jej w testamencie znalazły się, y, znalazła się, jej wola była taka, żeby spalono, skremowano jej zwłoki i, i tak też się stało i rozrzucono jej prochy z helikoptera nad wulkanem. Sobie zapisałem, bo ta nazwa jest nad meksykańskim wulkanem Popocatépetl. Popocatépetl. Nad tym wulkanem rozsypano jej prochy, nie zwłoki, tylko prochy. A wracając do fascynacji Tamarą Łempicką Madonny, jest, ma zresztą jest właściciel paru obrazów Tamary.
Możecie zobaczyć obrazy Tamary z wykorzystaniem scenografii, bądź też w teledysku na przykład teledysku Open Your, Open Your Heart Madonny czy Vogue. W tych dwóch teledyskach wystąpiły prace Tamary Łempickiej. Tam są gdzieś tam w tle, na tym, w tym Open Your Heart są tam na początku takie, takie szablony nawet z tym wykorzystaniem. Tamary Łempickiej obrazy też wzięły udział w serialu Californication, w tej drugiej sesji, w drugiej serii, w drugim odcinku wystąpiły. Natomiast też były używane do scenografii właśnie Madonny w jej trasie koncertowej, ten z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, ten Blonde Ambition, Blonde Ambition World, World Tour, że tak powiem po angielsku, amerykańsku. <clears throat> Także dla wszystkich yy, tych osób, które kochają Madonnę i jej twórczość, to po prostu będzie wymarzony prezent, bo to po prostu jest, jest miłość, że tak powiem, Madonny. Także zachęcam, jeżeli chcecie komuś zrobić prezent właśnie takiej osobie, to tylko Tamarę Łempicką. Albo zamawiajcie u mnie, bo maluję też różne inne fajne obrazy, ma naprawdę. Zajrzyjcie do, do tam nawet sobie wygooglujcie i zobaczcie, jakie piękne są obrazy. No są teraz modne, nie wiem, Tamara y, nigdy mówiła o sobie, że nigdy nie uczyła, nie, żadnych nauk nie pobierała, ona jest amatorką, samoukiem, natomiast miała tam pewien tam y, przygodę z takim profesorem, który był y, w tym nurcie kubizmu, tam w tej pierwszej fazie jej twórczości, w tych latach dwudziestych, trzydziestych, to tam właśnie te, te takie naleciałości jak gdyby tego profesora tam się pojawiły. Natomiast ona próbowała różne rzeczy tam nawet, no kolejne, fajne, fajne. Kiedyś wam może poopowiadam więcej na temat Tamary Łempickiej. Zachęcam do, do zapoznania się z jej twórczością, natomiast zachęcam też do kupienia tego obrazu, czy tam zamówienia go, bo jak mówię, to jest też po kosztach, które poniosłem na, na, na namalowanie tego obrazu. Wystarczy na dzisiaj, na ten odcinek. Następny będę malował olej. Jeden, drugi, trzeci, kolejne będą, yy, będę kończył zaczęte obrazy, drzewa, pejzaże i tak dalej. Abstrakcyjne obrazy kolejne. Zachęcam, zapraszam, lajkujcie, subskrybujcie, oglądajcie mnie, bądźcie ze mną, piszcie do mnie, najważniejsze piszcie. Piszcie, co chcecie ode mnie, wszystko wam wysyłam, teraz nadrabiam w weekendy zaległości, także zapraszam. To byłem ja, na Adam Razik, na Razik. Trzymajcie się i łapcie życie w garść i żyjcie tu i teraz. To jest najważniejsze. I kochajcie życie, cieszcie się nim. Takie jest moje przesłanie. Teraz jeszcze tam w kadrze Tamara Łempicka i Tamara w zielonym Bugatti, czy autoportret w zielonym Bugatti. Moja kopia, wierna kopia w ładnej ramie. Zamawiajcie. Cześć.